Witam wszystkich bardzo serdecznie. Kolejny odcinek z serii testów energetyków, tym razem Tiger. Zwykły, najzwyklejszy Tiger. Jakieś tam promocje, pierdoły. Ile on tam ma? trzydzieści dwa miligramy w stu mililitrach kofeiny, dwieście pięćdziesiąt mililitrów napoju. Otwórzmy. No, pachnie minimalnie inaczej od tych tanich, zwykłych energetyków. Jest smaczniejszy. Nie jest tak słodki, jest trochę mocniej gazowany. Nie jest tak kwaśny przede wszystkim. Wyczuwać, wyczuć można naprawdę dobry smak, dobry posmak. Jest to zwykłego energetyka, więc ciężko mi określić, co to jest za smak w ogóle, ale ogólnie jest dobry. Naprawdę dobry, dużo lepszy niż te tanie energetyki. Cena około dwóch złotych. Mniej więcej zależy w jakim sklepie, wiadomo, zależy jaka promocja. I to chyba w sumie tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Dzięki za oglądanie. Lajkujcie, subujcie. Na razie.